Cześć, nazywam się Zbyszek Tarnawski i opowiem Wam o szkoleniu jazda szosowa. Szkolenie to przeznaczone jest dla wszystkich motocyklistów, którzy chcą poprawić swoje panowanie nad motocyklem podczas jazdy po krętych drogach. Celem szkolenia jest doskonalenie techniki jazdy w zakrętach oraz kształtowanie prawidłowych nawyków i odruchów. Do szkolenia powinniście podejść nie jak do wydarzenia, tylko do procesu, a to dlatego, że by wyrobić nawyk, odruch, potrzeba setek lub tysięcy powtórzeń. Na szkoleniu oczywiście będziecie mieli okazję wykonać wiele powtórzeń, ale by utrwalić nawyki, by wyrobić odruchy, powinniście po szkoleniu jeździć w świadomy sposób po drogach publicznych. Szkolenie składa się z pięciu wykładów, na których tłumaczymy ćwiczenia do wykonania podczas treningu na torze. Trening na torze trwa dwie godziny i podzielony jest na pięć sesji, podczas których w małych grupach będziesz trenował pod okiem trenera, który udziela na bieżąco informacji na temat postępów, które robisz. Szkolenie ma trzy poziomy i zaczynamy uczyć od podstaw. Nauczysz się prawidłowego dosiadu i pozycji na motocyklu, co pozwala rozluźnić się podczas pochylania w zakręcie. Nauczysz się balansowania oraz sprawnego pochylania motocykla przeciw skrętem, widzenia w zakręcie oraz na przykład hamowania w zakręcie, co przydaje się wtedy, kiedy z za dużą prędkością wjedziesz w zakręt lub wtedy, kiedy on się zacieśnia, na przykład na górskiej serpentynie. Szkolenie zorganizowane jest w profesjonalny sposób. Stawiamy na bezpieczeństwo i indywidualne podejście do kursantów. Gwarantują to trenerzy, którzy są doświadczonymi motocyklistami, praktykami jazdy turystycznej oraz mają sukcesy w startach w zawodach motocyklowych.
Kurs bardzo fajny. Polecam go wszystkim jeżdżącym dużo lat i tym początkującym. Można wyszkolić sobie spokojnie technikę, zobaczyć swoje błędy, przede wszystkim po zimie wyluzować się.
Na szkolenia zapraszamy zarówno początkujących motocyklistów, jak i mających pewne doświadczenie w jeździe i chcących podnieść swoje umiejętności, i niezależnie od rodzaju posiadanego motocykla. Zajęcia prowadzimy na torach szkoleniowych w Łodzi, w Pszczółkach koło Gdańska, w Krakowie, Legnicy i w Białymstoku. Na zajęcia możesz przyjechać na własnym motocyklu, możemy Ci też wypożyczyć maszynę. Dostępne terminy znajdziecie na a d v academy kropka p l.